Mhm. Monio jest u siebie, czeka na nas. Grzecznie. Odsypia wczorajszy dzień. Rowery już spakowane. Czekamy standardowo na żonę. Jak to każdy mężczyzna. Żona robi facjatę. Brygada gotowa. Jedziemy. Jedziemy, Moniusiu. Cel na dziś to toaletę opróżnić. Tak wygląda samochód, jak się podróżuje z psem, z rowerami i z przyczepą. Papa rywalu. Do zobaczenia. Dojechaliśmy. Oczyszczalnia ścieków. Trzeba zadzwonić i będziemy mogli się opróżnić. Dzień dobry! Czy można opróżnić kasetę w przyczepie kempingowej? Super, dziękuję. Jak pachnie? Różami.
Strawionymi różami.
<laughs>
Strawio, strawionym grillem. Tak jak ma pachnieć na oczyszczalni ścieków.
Dojecha... Dojechaliśmy do oczyszczalni ścieków. Patrzcie, bocian.
Dlatego, że to są też wysypiska śmieci, one tam pływają. Tam z tyłu śmieci chyba o też.
Monio, jak pachnie?
Jemu to się podoba.
Różami. Dobra, napełniamy wodę.
Jemu się podoba. Jemu się podoba. Jemu się podoba.
Dobra, toaleta zrobiona. Najbrudniejsza sprawa. Teraz te płyny. Żona...
Cześć.
Hej, kolego.
Hej.
To jest nasz kolega z ostatniego wyjazdu.
Jesteś.
Nawet Monio jest.
Jesteśmy na parkingu leśnym Grzybowo. Zobaczcie, jak pięknie. Stoimy w takim miejscu. Pozdrawiamy może przyszłych widzów. Monio jest. I tam jest zaraz morze. Po tamtej stronie. Za laskiem. Ale zobaczcie, czy to nie jest piękne. I za darmo toalety są. Śmietniki pełne na razie. Ale zobaczcie, można sobie wyjść i zjeść obiad, albo napić się kawy. No pięknie. Superancko. I Monio. Tam i tu. Ale się cieszę. Tylko niestety chmury. Ale to nic. Ważne, że nie pada. No piękne miejsce. Ale super. Puść. Super. Nie wolno patyczków. Puść. Brawo. <laughs> Brawo. Monio zadowolony. Potrenowaliśmy trochę frisbee. Pani jak królowa siedzi. Zobaczcie jego ślady. Wszystko on zrobił. Trenowałbym z nim to, ale niestety Monio coś ma z łapką i chyba pójdę do weterynarza dowiedzieć się, co to jest. No. Zmęczony. <laughs> Pij wodę, masz tam wodę. Jakie atrakcje turystyczne jeszcze mamy?
Piesiu?
Pies jakie ma atrakcje turystyczne? Aż mu z języka kapie.
Pies.
Daleko? Idziemy nad morze. W pięknym lesie. To jest właśnie w Polsce. W Polsce najfajniejsze.
Patryczkowaty
Że idziemy przez las, a za lasem jest morze.
są
I podobno tam są wydmy.
pięknych tak zwanych numery krakersów.
Krakersy?
Krakersów.
Krakersy.
Krakersów.
Ale super. W Niemczech tego nie ma. Nie ma, nie? Tam jest nasze serce północy.
A przypomina mi to bardzo las.
A tu moje serce południa.
A tu moje serce finansowe.
Wschodu.
Monio! Gdzie idziesz? Gdzie się śpieszysz? Czekaj. Czekaj. No. Czekaj. Zapniemy. Stój! Zapniemy, bo nie wiadomo, co jest za górką. Czekaj. Czekaj. Dobra, chodź. No to co? Szajba? Szajba. Żono, co się stało? Pokaż widzom, co się stało. Lusterko żonie pękło.
Nie pękło.
No jak nie pękło, jak pękło?
Ten o tam położył się swoim cielskiem i położył się na moim lusterku i jeszcze się cie i cieszy się.
<laughs> Nie cieszy się, tylko się śmieje, no bo pękło.
Dzień szósty podróży. Dowcipny mąż położył się, lusterko do podróży zawsze kładę pod poduszkę i jeszcze nie, w ogóle nie ma odwagi się przyznać, położył się swym cielskiem, złamał, rozbił mi lusterko i jeszcze wykrzywił tak nogę, tak się oparł, bo zaczął padać deszcz i poszedł do przyczepy i mówi, pękło ci lusterko. I sobie myślę, jakie lusterko pękło?
No może w podróży pękło, jak jechaliśmy.
I że tak spokojnie, i śmieje się.
Może jak jechaliśmy, to pękło.
Rozwalił mi, tak, na pewno pod kołdrą i poduszką pękło, no na pewno w czasie podróży położył się i złamał, rozbił mi lusterko. No, dzień szósty podróży, dzień smutku i przykrości. Pożałujcie mnie wszyscy.
Popadało, ale znalazłem sposób na Monia, żeby potrafił odpocząć. Po prostu w klatce i sobie odpoczywa i wcale mu się krzywda nie dzieje. I sobie śpi i ma spokój. No, oczywiście otwarte. Dopiero teraz wyszło słońce, żeby nie było, że Monio jest w nagrzanym samochodzie.
To piesek jest.
Tak, tak. <laughs>
Ale mu wygodnie.
O,
Pięknie, nie? Ale super zrobili.
o, wspaniale. Ale aż rowerem strach zjechać na dół. Bo się tutaj bardzo można roz...
Podróżujemy dalej. Monio w Moniokarcie. Ale zobaczcie, jakie fajne miejsce tam mają. Jesteśmy w Mrzeżynie. Gdzieś koło, gdzieś nad morzem. Fajna miejscówka. Taki porcik. Jedziemy zobaczyć tam. Wiecie, jaką Monio robi furorę w tym wózku? Każdy tylko mówi, o border, o jaki pies, o i tak dalej. Ludzie się jeszcze bardzo dziwią, że można ps- podróżować z psem w Moniokarcie. Właśnie przed chwilą spotkaliśmy grupę ludzi, w sumie jakąś e, szkołę albo nie wiem, e, jakiś wyjazd mieli. No i mówię im, że nazwę kanału, powiedzieli, że jak dostaną telefon <laughs> od pani nauczycielki, to, to po prostu wezmą i zasubskrybują Monia. Fajnie. Zobaczymy, ile wpadnie nowych subskrybentów. Miało być tylko do Dźwirzyna, a skończyło się jak zawsze.
Jak zawsze. Mam Mrzeżyna.
Mrzeżyna. Nasze obozowisko znajduje się przy takiej drodze. I jesteśmy. Zobaczcie, jak ładnie. I darmowo. Zobaczcie. Przyczepa, kamper, kamper. O, ktoś mi Citroena zapitolił. Tam państwo grają w paletki. Bardzo ładnie. Daleko jest?
Pokazuję, że
Miejsce postoju pojazdów. Lasy państwowe. Jeszcze słońce jest. Monio futruje. Głodny. Po wycieczce rowerowej. Tylko że ty przecież nie pedałowałeś, Monio. Powiedz to nic. Ale jest godzina dwudziesta, czy tam która? dwudziesta, a jeszcze nic nie jadłem. Cześć, witajcie. Opuszczamy naszą piękną miejscówkę. Spędziliśmy tutaj w sumie tylko jedną noc, ale postanowiliśmy z małżonką i z Monią, że jedziemy po prostu dalej, bo dwa tygodnie nie starczy nam na urlop. Znaczy urlopu nam nie starczy, <laughs> żeby zwiedzić całe tutaj Pomorze. Więc powstał temat dzisiaj z rana, że jedziemy po prostu dalej kierunek Władysławowo, a później zobaczymy, co będzie dalej.
Dojechaliśmy na stację. Czas zatankować. Monio, pani cię weźmie. Czas zatankować, bo tu jest w miarę tanio. A jak jest tanio, to trzeba tankować. Diesel. sto kilometrów od Władka. sześć czterdzieści dziewięć. dwieście trzydzieści złotych. Dobrze jest, nie trzeba psuć, jak to mówi tata Odyna. No więc cześć, widzowie. Dotarliśmy do Łeby, ale miało być Władysławowo, a wyszła Łeba. I ciapie.
I to bardzo.
Ciapie, ciapie, ciapie. Ale to nic. Zjemy coś, wypijemy kawę i z Moniem pójdziemy pływać. Nie, pływać Moniusiu nie. Ale pójdziemy na siukurukuku i siukurusiu. No więc jesteśmy w takim miejscu. Tu jakieś kajakowe coś tam, tam jest jakaś mała rzeczka. Ale miejsce jest. Parking dla inwalidów. Zmieściliśmy się jak śliwka w kompot. No dobra. Jeden raz. Zobaczymy. <laughs> I? A bo to z boku tam poleciało. Monio, ten smok się cały czas na ciebie patrzy. Dobre. Łebski smok, który wszystko widzi. I łebski Monio, który ciągnie jak koń. Jesteśmy na deptaku. Monio chciałby popływać w fontannie, ale jest zakaz. Ale dla ludziów. Pewnie dla piesów też. Moja małżonka. Bardzo ładnie.
Witaminki zbiera.
Monio zbiera witaminę D dwa, czy D, czy D trzy.
Do trzy się robi.
Jest ósma godzina. A Monio kimono.
Kolejny dzień, kolejne przygody rowerowe. <laughs> Słyszeliście? Jak ludzie komentują. Monia. Jedziemy na ruchome wydmy, ruchome piaski, chyba wydmy.
I zaczyna się damska, babska wyprawa na wydmy. Faceci wracają, bo facetów tu nie wpuszczają, tylko kobiety.
Kobiety górą.
No, mam nadzieję, że do wieczora dotrę z powrotem do domu.
Czyzek czapka. I tu się kończy nasza wyprawa z Moniem. Niestety nie można. Wiedziałem, że nie można, ale myślałem, że może uda się. Że nie zauważą. Ale takiego bydlaka to zauważyli. No nic. Ja wracam. Żona pojedzie sobie dalej. Mogę tylko wejść na wieżę widokową. A później męski dzień. Ja i Monia. No nic, widzowie. Niestety nie zobaczymy tych ruchomych wydm czy piasków. Monio zawiedzony? Nie. Ja też nie jestem zawiedzony. No tak jest. To jest jednak park narodowy. Słowiański czy słowiński. Ale jak żona coś nagra, wrzucę wam teraz kawałki od żony z telefonu. Jesteśmy w porcie, w Łebie, na huśtawce. Monio ciągnie do wody. Zjemy sobie kiełbaski, bo pani ma chlebek, a ja mam kiełbaski. Tam jest Moniokart i rower mój.
To by było chyba wszystko w tym odcinku. Dziękujemy za oglądanie. Zostawcie subskrypcję, napiszcie jakiś komentarz, łapkę do góry i my będziemy jutro zmierzać w kolejnym kierunku. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!